Na szelniwcu, czy widzisz, że pięć czerwonych jabłek spadło tu gdzieś? Z drzewa zejdź, gdzie one są. Jerzu, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Tam w ogrodzie jedno widzę, jedno jabłko. Ty, drog, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Tam w rzece jedno widzę, dwa jabłka. Na szelniwcu, czy widzisz, że pięć czerwonych jabłek spadło tu gdzieś? Trzeba zejść, gdzie one są. Gdzież tych pięć jabłek teraz jest? Masz leniwcu, czy widzisz to? Na łące jest to jabłko, co z drzewa spadło. Podejdź tu, gdzie one są. Lamo, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Tam na łące jedno widzę: trzy jabłka! Łosiu, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Na łące jedno widzę cztery jabłka. Raz, dwa, trzy, cztery. Leniwcu jeszcze jednego potrzebujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Leniwy. Jabłko na gałęzi jest tu. Wejdź na górę, szybko już. Ile jabłek znaleźliśmy na drzewie w rzece na ziemi? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jabłek, pięć jabłek. Gdy odwróci się, głowę znów ma w górze. Do góry nogami, to przeciwieństwo nogami w dół. Do góry nogami, to przeciwieństwo nogami w dół. Zobacz, kto się w wodzie pluska, jest cała mokra. Wydra malutka w wodzie, wydra mokra jest. Lecz na lądzie wydra sucha jest. Mokry to przeciwieństwo suchego. Tam chowasz duży i soczysty owoc. Przy nim ta gruszka wygląda na małą. To przeciwieństwa. Tak to nazywają. Duże to przeciwieństwo małego. Duże to przeciwieństwo małego. Patrz, leniwiec, idzie łąką. Kroczek drugi, o jak wolno, lama wnet przebiegła obok. Co tak szybko, moja droga? Szybki to przeciwieństwo wolnego. Domu iść nie chciał, o kolegach ciągle myślał. Jest wesoły, gdy są przyjaciele. Dobre wspomnienie za dobrym wspomnieniem. Wesoły to przeciwieństwo smutnego. Wesoły to przeciwieństwo smutnego. Przeciwieństw uczyliśmy się, poszło dobrze, wręcz świetnie. Teraz razem zbierzmy się i uściskajmy się wzajemnie. Musimy w domu być przez cały dzień. Poczekaj chwilę, nie smuć się tak. Wychodzi słońce, to dobry znak. Słońce, słońce. O Niech do nieba wysoko leci tak Raz na lewo, raz na prawo Ależ wieje! Trzymajcie mocno go! Wiatr, wiatr, wiatr O, o, o! W górę latawiec i śpiewaj wciąż Wiatr, wiatr, wiatr O, o, o! W górę latawiec i śpiewaj wciąż Świetnie bawiliśmy się Czekamy więc, aż minie deszcz. Teraz są chmury, widzisz je? Więc wspólnie herbaty napijmy się. Chmury, chmury, o! o! do kropki it's funny i was Kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy, więc 1, 2, 3, 4, 5. Najpierw zróbmy 5 dołków, nasionka wrzućmy. Ile nasionek posiejemy, więc 1, 2, 3, 4, 5. Zakopmy je, zakopmy je, podlejmy wodą nasionka te. Ile kwiatów wyrośnie, więc i 1, 2, 3, 4, 5. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy, więc 1, 2, 3, 4, 5 Nasionek więcej znalazł jeszcze, wykopmy dołków 5. Ile nasionek posiejemy, więc 1, 2, 3, 4, 5? Zakopmy je, zakopmy je, podlejmy wodą na siątkę tę. Ile kwiatów wyrośnie, więc? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak! Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy, więc do 10 ze mną licz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, Siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy, więc do dziesięciu ze mną licz. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy, więc do dziesięciu ze mną licz. Odkrywamy las, o tak, o tak. Jakie kształty ma? Gosiu, powiedz nam, jaki kształt ma mapa? Oto kwadrat, tak, tak, tak. Ile boków kwadrat ma? Jeden, dwa, trzy, cztery, tak. Odkrywamy las, o tak, o tak. Jakie kształty ma? Jerzu, powiedz nam. Mamy las, o tak, o tak. I jakie kształty ma? Leniwcu, powiedz nam, jaki kształt ma choinka ta. To trójkąt właśnie. Kształty są wszędzie, gdzie tylko spojrzysz. Odkrywać las, tak miło jest. Spacerować wspólnie, kształtu włócząc się. Odkrywać las, tak miło jest. Spacerować wspólnie. Stopami. Tup, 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 kiwaj głową, porusz nogami Je, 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 potrząsaj rogami, w dłonie klaszt Dziś bawmy się nad rzekę, chodzi właśnie w tę noc Ruszajmy się, tańczmy w koło, łapmy rytm, tańczmy wesoło Zachwaj rękami, halo! W górę i wduskacz tutaj z nami. Proszę bardzo, podskocz górę, dobrze wiesz jak. A teraz wstań i obracaj się tak. Ruszajmy się, tańczmy w końcu.

Bcie, bawimy się śpiewając literki od A do Z Znasz swoje ABC I literki od A do Z To jest wygry ABC Dzięki za wspólny śpiew Czerwony i żółty, pomarańczowy, zielony. Ogród wieża jest tak piękny i zdrowy. O popatrz! To truskawka prosto z krzaka soczysta i czerwona. Patrz! Popatrz na te truskawki, już. Bierzmy je, teraz jest pora. Truskawki czerwone, koszyk wypełniony. Te warzywa i owoce rosną duże i kolorowe tak czerwony i żółty, pomarańczowy, zielony ogród wieża Jest tak piękny i zdrowy. Cóż to jest? Żółta cytryna na gałęzi niedużego drzewka, pomarańczowa marchewka, groszek zielony. Każdy tutaj jest zachwycony. W ogrodzie, w kolorowym ogrodzie, cóż to jest? To ciasto truskawkowe, pyszne. I Czerwony i żółty, pomarańczowy, zielony ogród wieża jest pyszny i zdrowy. Spójrz tylko na kolory tęczy, na kolory tęczy. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. I znajdź kolory tęczy. Jabłka są czerwone, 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 pomarańcze są pomarańczowe. Pomarańczowe, pomarańczowe, słońce jest żółte. Żółte, żółte, żółte słońce. Spójrz tylko na kolory tęczy, na kolory. Bony pomarańczowy, żółty Zielony, niebieski, fioletowy Spójrz w koło i znajdź kolory tęczy Trawa jest zielona Zielona Trawa jest zielona Rzeka jest niebieska Niebieska Rzeka jest niebieska Kwiaty są fioletowe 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 kwiaty, czerwony, pomarańczowy, żółty. Zielony, niebieski, fioletowy. Spójrz tylko na kolory tęczy, na kolory tęczy. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy.